Dzień dobry, Justyna Urbaniec. Już za chwilę czerwiec, ale najpierw sprawdźmy jeszcze, co wydarzyło się w Jelczu-Laskowicach i gminie w maju. Zapraszam. Pierwszy budżet obywatelski w Jelczu-Laskowicach.
Jest to coś nowego, co w Polsce już zafunkcjonowało.
Otwarcie nowej remizy w Minkowicach Oławskich.
Osobiście to jest moja pasja.
Na koniec szesnasty maraton biegowy w Jelczu-Laskowicach.
Wystarczy kilka razy pobiec i, i po prostu już chce się biegać.
A w jaki sposób mieszkańcy mogą decydować o inwestycjach, które realizowane są w Jelczu-Laskowicach? Najlepszym sposobem jest budżet obywatelski. Pomysły wychodzą od obywateli i to oni decydują, na jaki cel przeznaczyć środki. Urząd Miejski zamierza wprowadzić w tym roku pierwszą edycję budżetu. Jak będzie wyglądała? O tym już teraz.
Czas na zmiany. Zostanie wprowadzony budżet obywatelski. Umożliwi mieszkańcom bezpośredni wpływ na decyzje o przeznaczaniu części budżetu publicznego na projekty zgłaszane przez obywateli.
Jest to coś nowego, co w Polsce już zafunkcjonowało i skutecznie. Stąd jest to możliwość dania mieszkańcom wyboru pewnych inwestycji, pewnych zamierzeń, które są oczekiwane, a nie ma ich w budżecie takim standardowym. Chcę przeznaczyć kwotę za zgodą Rady oczywiście na przyszły rok czterysta tysięcy złotych. Zakładam, że powinny to być dwa zadania inwestycyjne, każde w wysokości do dwustu tysięcy złotych.
Mieszkańcy będą decydować, co zmienić w gminie. Niektórzy już wiedzą, co chcieliby ulepszyć.
Drogi, chodniki w pierwszej kolejności powinny być robione. No, ten park koło Urzędu Miasta też powinien być jakoś lepiej zagospodarowany.
Parking między innymi i uporządkowania terenów, które należą do gminy.
No nie wiem, no może place zabaw.
A odkryty basen mógłby też spełnić swoją rolę.
Jelcz-Laskowice, gmina nasza, mi się wydaje, że jest taka no, bogata, fajna.
Potrzeb obywatelskich, jeżeli zaczną zgłaszać, jest szalenie dużo. Mimo że bardzo dużo się zrobiło, to jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
Aby pomysły mieszkańców można było zrealizować, najpierw trzeba przejść kilka etapów.
Zgłoszenie wniosków. Założenie jest takie zgodnie z regulaminem, że pod danym wnioskiem musi się podpisać piętnaście osób i wnioskodawca musi wstępnie oszacować wartość takiego zadania. Później następuje weryfikacja tych wniosków pod względem merytorycznym i finansowym. Później komisja wybiera najlepsze wnioski i przychodzi moment, to jest miesiąc listopad, kiedy te wnioski będą głosowane bezpośrednio przez mieszkańców.
Ilu ludzi, tyle pomysłów. Infrastruktura, oświetlenie, place zabaw, siłownie plenerowe i wiele innych propozycji może doczekać się spełnienia. Wystarczy tylko dobrze przemyśleć plan inwestycji i zgłosić projekt do Urzędu Gminy. Do tematu budżetu obywatelskiego z pewnością będziemy jeszcze powracać.
A w Minkowicach Oławskich hucznie świętowano Dzień Strażaka. Tamtejsza jednostka obchodziła swoje siedemdziesięciolecie. Przy tej okazji odbyło się uroczyste otwarcie nowo rozbudowanej remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Minkowicach.
W tym roku strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Minkowicach Oławskich mieli wiele powodów do świętowania. Oprócz Dnia Strażaka i jubileuszu siedemdziesięciolecia ich jednostki odbyło się również oficjalne otwarcie przebudowanej remizy strażackiej.
Zbudowane mamy w granicach stu dwudziestu metrów kwadratowych, powiększyła nam się remiza o dwa stanowiska garażowe, biuro naczelnika, jednocześnie salę szkoleniową, pomieszczenia socjalne, szatnie.
Była za, ma- za mała szatnia, za mała łazienka, za małe zaplecze, biuro było bardzo maleńkie. W tej chwili jest to obiekt na, pew- na pewno, który nam się marzył. Marzył nam się ten obiekt i w końcu doczekaliśmy się, że go mamy.
Rozbudowa remizy to jedna z licznych inwestycji, które były zaplanowane na ten rok.
Jednostka O S P Minkowice Oławskie pod koniec sierpnia otrzyma nowy samochód tak zwany lekki na podwoziu firmy Iveco. Samochód z pełnym wyposażeniem. Otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego, natomiast całkowita wartość tego samochodu z wyposażeniem to jest kwota trzystu czterdziestu pięciu tysięcy złotych.
Obecnie jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Minkowicach Oławskich liczy czterdziestu siedmiu członków, a każdy z nich ma swój powód, aby należeć do tej formacji.
Osobiście to jest moja pasja od wielu lat, aczkolwiek miałem przerwę, ale w chwili obecnej no, żyję tym, że lubię pomagać innym.
Zawsze będę, zawsze będę pomagał, zawsze tutaj tych młodych będę y, też y, ciągnął, bo wiadomo, teraz młodzież trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzi. Kiedyś, kiedyś nie było komputerów, kiedyś tutaj wszyscy się spotykaliśmy, a teraz no trochę co, coraz mniej jest tych młodych, ale jeszcze są takie wyjątki, których tu ciągnie i którzy chcą pomagać.
Wśród strażaków znajdują się również kobiety, które przełamują stereotypy dotyczące tego fachu.
Ogólnie zawsze jest jak to kobieta w straży, co, coś nie tak, jak możesz być z nimi. No ale dogaduję się tutaj z, z całą naszą załogą, zawsze jestem przy nich, oni dużo tłumaczą, przygotowują mnie też do przyszłych już na moich kursów.
Podczas uroczystości można było zakupić losy, a dzięki temu stać się nowym nabywcą wspaniałych przedmiotów, jednocześnie pomagając lokalnej jednostce. Ponieważ dochód ze sprzedaży cegiełek zostanie przeznaczony na zakup nowego sprzętu dla Ochotniczej Straży Pożarnej, który, jak mamy nadzieję, będzie dobrze służył kolejnym pokoleniom.
Przy okazji trzydziestolecia miasta Jelcz-Laskowice odbył się szesnasty maraton uliczny. Zawodnicy pobiegli w drugim półmaratonie na dwadzieścia jeden kilometrów oraz w trzynastym biegu na dziesięć kilometrów. W oddzielnych konkurencjach biegowych udział brały również dzieci oraz młodzież. Zobaczcie relacje z tego wydarzenia.
Start!
Około sześciuset pięćdziesięciu biegaczy zmagało się podczas dorocznej sportowej imprezy w Jelczu-Laskowicach. To już dwunasta edycja memoriału poświęconego pamięci Barbary Szlachetki oraz szesnasty maraton Jelcz-Laskowice. Inicjatorami biegu są burmistrz gminy Jelcz-Laskowice oraz świętej pamięci Barbara Szlachetka.
Pani Basia kiedyś wpadła do niego jako nasza tutaj lokalna biegaczka, zaproponowała zrobienie maratonu. No i tak się narodziła taka historia maratonu. Trasa jest płaska, asfaltowa, yy, z dwoma wiaduktami w Miłoszycach, w Laskowicach, także dosyć, yy, dosyć przyjemna.
Pani Barbara stwierdziła, że na całym świecie biega maratony i dłuższe dystanse, a w miejscu, gdzie mieszka, czyli w Jelczu-Laskowicach, nie ma takiej imprezy. I tak pierwszego maja dwa tysiące drugiego roku odbył się pierwszy maraton w Jelczu-Laskowicach z udziałem Barbary Szlachetki.
Basia była takim y, talentem dosyć dziwnym, bo zaczęła bieganie wyczynowe, maratony, supermaratony, biegi dwudziestoczterogodzinne w wieku po czterdziestce.
I tutaj mamy aż do Urzędu Miasta, do zakrętu przy Urzędzie Miasta mamy cały czas wiatr w twarz. No więc będzie tutaj zmaganie z tym wiatrem, z tą, tą siłą tego wiatru, który no, ma to do siebie, że wychładza organizm.
Niesamowita wydolność organizmu pozwoliła jej biegać praktycznie co tydzień. Ona nie miała czasu na trening, ona po prostu jechała z maratonu na maraton, praktycznie jeden raz w tygodniu.
To jest najgorsza rzecz, jaka może być dla maratończyka, wychłodzenie organizmu. No i później mamy kolejny zakręt w prawo i podbieg na kolejny wiadukt kolejowy.
Zjeździła całą Europę, pół świata, rozsławiając no, nasz, Polskę, no i Jelcz-Laskowice oczywiście.
On jest
W biegu wzięli udział zarówno mieszkańcy gminy Jelcz-Laskowice, okolic, jak i biegacze z innych części Polski.
Cóż, no nie jest to mój patent, po prostu yy, chciałem spróbować swoich sił. No, człowiek powinien się rozwijać i poprzeczki sobie stawia coraz wyżej.
Pokonywanie swoich granic, swoich słabości. Jak się wydaje, że się już nie może, to się nagle okazuje, że jednak jeszcze, jeszcze jest siła i się da radę. Po pracy po dwunastu godzinach wychodzi się jeszcze biegać albo na bieżnię.
Fajnego jest to, że e, przynajmniej mogę e, sobie trochę pobiegać i trochę się rozgrzać i zdobyć medal do kolekcji.
Dzisiaj pogoda zdecydowanie uniemożliwiła tutaj pobiegnięcie na rekord. Jest to czas prawie dwie minuty słabszy, ale tak wiało na tej prostej między Miłoszycami a Laskowicami, że zdecydowanie łatwiej się podbiegało pod wiadukty niż na tym prostym odcinku.
Podczas imprezy został ustanowiony nowy rekord trasy, który po trzynastu latach wynosi obecnie dwie godziny trzydzieści dziewięć minut i sześć sekund. Należy on do Pawła Koska z Tych. Biegaczom, którzy stanęli na podium, gratulujemy i życzymy jeszcze lepszych wyników czasowych.
A na koniec od trzydziestego pierwszego sierpnia do trzeciego września tego roku odbędzie się trzeci turniej Futsal Masters w Jelczu-Laskowicach. W rozgrywkach wystartuje między innymi Duma Katalonii, czyli Wielka Barcelona, ale także Benfica Lizbona. Pozostaje jedynie wyczekiwać na rozpoczęcie rozgrywek. To już wszystko w tym wydaniu wiadomości z miasta gminy Jelcz-Laskowice. Na następny serwis informacyjny zapraszam pod koniec czerwca. Tymczasem życzę Wam dużo słońca w nadchodzącym miesiącu. Do zobaczenia.